Cześć, witam Was serdecznie w niedzielę CryptoBit z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat przyszłości, teraźniejszości oraz dnia dzisiejszego, tak? Czyli to, co jest, myślę, ważne tutaj w świecie kryptowalut. Słuchajcie, przygotowałem kilka rzeczy dzisiaj, które istotnie mogą Wam przedstawić zarys tego, co może się wydarzyć, ale także to, co się dzieje teraz. Może zacznijmy od samego wykresu Ethereum. Moi drodzy, mamy największy szczyt od 2024 roku, ale zobaczcie, co się wydarzyło przed chwilą. To pokazuje, że w jednej chwili możemy po prostu stracić jakiś pułap na rzecz tego, że nie wiem, jest wielka obsuwa, tak? Zobaczcie, zjechaliśmy o 300, o prawie 400 dolarów w dół. I to można powiedzieć, że to jest te 300 dolarów, to można by było powiedzieć, że czy tam 200 z hakiem, można by powiedzieć, że w kilkanaście minut, tak? I to pokazuje nam właśnie, jak wygląda świat kryptowalut. Że jeżeli, zobaczcie, w ciągu 15 minut pierdolnęliśmy tak w dół. I to pokazuje, że jeżeli masz jakiś określony cel, jeżeli jesteś na przykład nastawiony na to, że masz zamknąć swój zysk w określonym okresie czy w określonym punkcie, no to zrób to, zrealizuj, a nie przekładaj to, czekaj, Bóg, nie wiem, na Bóg wie co. Oczywiście można, co dalej Wam pokażę, również uzmysłowić sobie, że no, czekają nas dosyć podniosłe chwile w tym świecie kryptowalut, jeżeli mówimy tutaj o Ethereum, ale no, też trzeba być realistą i trzeba spoglądać na to, jak to wygląda. Myślę, że tutaj ta świeca w dół pewnie skasowała wielu traderów. I słowo na temat tradowania. Moi drodzy, żeby odpowiednio zabezpieczyć swój zysk, czy tam swoją stratę, no to trzeba mieć tego stop lossa. Ale ja kiedyś się przekonałem i mówię to po raz enty, że jeżeli jest taka świeca, taka w dół, to czasami po prostu tego nie zamyka pozycji nam. Jeżeli nie ma zabezpieczonego, to jakąś wyższą kwotą w portfelu. Jeżeli grasz cross i grasz na maksimum dźwigni i liczysz na łut szczęścia, to po prostu kurwa kończysz z niczym. Po prostu jesteś w tym momencie na zero. I usrane można mieć później do kogoś pretensje, czy do giełdy, czy do czegoś, że nie zadziałał stop loss, że nie zadziałało to, że nie zadziałało tamto. Masz tą informację na samym początku, że podejmujesz ryzyko inwestycyjne i jest to zabezpieczone w każdej giełdzie, masz się z tym zapoznać, masz to przeczytać i zaakceptować, a później dopiero robić to, co się robi, czyli tradować jak na największych dźwigniach, czy jak na największych kwotach, żeby uzyskać w bardzo krótkim czasie ogromne zwroty. I to pokazuje właśnie nam, że rzeczywiście ten świat kryptowalut jest nieprzewidywalny. Jeżeli na przykład ktoś, zobaczcie, ustawił sobie wejście na przykład tego longa na 4000, no to kurwa w jednej sekundzie zarabia niebotyczne pieniądze. I nie wiem, czy jest to do przewidzenia, czy nie jest do przewidzenia, można to było ustawić, czy nie można było to ustawić, bo tak naprawdę jak sobie za chwilę spojrzymy, to ta predykcja cenowa Ethereum i oczekiwanie na alt season jest okropnie duża. No to pokażę Wam, zobaczcie. I teraz to wezmę, przetłumaczę. Zobaczcie, jakie są teraz, można by powiedzieć, przygotowania do tego osiągnięcia historycznego maksimum w ciągu 1-2 tygodni, moi drodzy. Emocje związane z ceną Ethereum sięgają zenitu, gdyż gigantyczne cele łączą się z odliczaniem do nowych historycznych maksimów. Ale Ethereum Bitcoin wciąż ma długą drogę do przebycia. I to już wałkowaliśmy na moim kanale, to już pokazywaliśmy, ale zobaczcie, 20 tysięcy. Czy jest to realne? Czy jest to spełnienie marzeń? Czy jest to osiągnięcie niezależności finansowej? No moi drodzy, jeżeli ktoś kupował sobie Ethereum, uśredniając cenę i średnie jego wejście było 2000, no tak mniej więcej można powiedzieć, takie były moje średnie wejście, 2000, 2100, 2200, mniej więcej tak. To jeżeli kupiłeś 10 Ethereum, to masz kurwa, jeżeli to osiąga coś, 20 tysięcy, to masz 200 tysięcy. 200 tysięcy dolarów to w dzisiejszych czasach można powiedzieć nie jest astronomiczną kwotą, ale jest kwotą, która jest jakąś siłą wypadową do następnych inwestycji, moi drodzy. Więc no naprawdę zmienia to postać rzeczy i postrzeganie naszego świata finansowego, niezależności naszej finansowej, jeżeli mądrze pomyśleliśmy, jeżeli skumulowaliśmy coś, jeżeli rzeczywiście ta cena dojdzie do tego prestiżu, do tego wysokiego pułapu, tak? I tutaj można czytać, że Ethereum jest w drodze do osiągnięcia 20 tysięcy, ponieważ ten stały kanał czerwony wciąż ma znaczenie, twierdzi popularny trader. Ethereum może nawet po raz pierwszy w historii przekroczyć ten kanał. W porównaniu z Bitcoinem byki Ethereum mają jeszcze dużo pracy do wykonania, aby osiągnąć historyczne maksima. No i zobaczcie, tu mamy, że Ethereum spada, wyznaczony nowy kurs. I kanał cenowy otwiera drogę do 20 tysięcy dolarów. I teraz sobie trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy jestem w stanie wytrzymać to ciśnienie, tak? No bo trzeba sobie uzmysłowić, że być może ta predykcja, te szumne zapowiedzi, te wszystkie inne kanały i te inne analizy techniczne mogą mieć psu na budę i za chwilę będziemy mieli kurwa zjazd cenowy do 2,5 tysiąca, czy tam do 3100 i można by było powiedzieć, że kiedy sprzedałem to na 4000 i zakupiłem to na 300 czy poniżej 2800, no to jestem znowu do przodu 1-2 Ethereum, a to w porównaniu do tego, jaką ma osiągnąć cenę Ethereum za jakiś okres, no to daje nam doprawdy dosyć spory zysk. I tu trzeba znowu zbalansować swoje podejście do tej całej ideologii, do tego całego przekazu, do tej całej informacji, napływu informacji i tak dalej. No ale to daje nam duże prawdopodobieństwo, że jest taka możliwość, że jest możliwość osiągnięcia. Ja kiedyś robiłem filmik o 50 tysiącach nawet, tu mówimy teraz o 20. No i tu mamy wykreślony ten, zobaczcie, Wykreślony ten kanał czerwony, jakbyście sobie zobaczyli, a więc pójście w górę i przebicie tego kanału i pójście jeszcze wyżej. No to jest naprawdę, zobaczcie, to tak wygląda, jakbyśmy sobie to powiększyli, czyli my jesteśmy gdzieś tutaj, tak, 3,5, tu mamy później 8, 17 i nawet 35 tysięcy. Jak to wyglądało? Zobaczcie, przez ostatni okres. No, wyglądało to czasami tak, że dotykaliśmy i dolnej, i górnej pozycji, a teraz dotknęliśmy dolnej, a więc mamy możliwość dotknięcia górnej pozycji, czyli wyjścia ponad 20 tysięcy, a nawet dojścia do 20 tysięcy. No jest to możliwe oczywiście, jeżeli będziemy cały czas utrzymywali tę tendencję wzrostową i napływ tych całych nowych instytucji i wkładu finansowego i pozyskiwanie nowego Ethereum do ich portfeli. Ja osobiście tego nie neguję, moi drodzy, ale osobiście też podchodzę realnie do tego, że kiedy przyjdzie chwila, moment na następny krok w moim tutaj realizowaniu zysków, to postaram się część mojego Ethereum po prostu upłynnić, żeby mieć zabezpieczenie na to i ewentualność taką, że kiedy rzeczywiście będziemy mieli tą cofkę, a myślę, że będzie ta cofka, bo to pokazuje teraz, że te wahania potrafią stłamsić pewne ideologiczne i jakieś wyniosłe cele, które mają po prostu ziścić się w ciągu 1-2 tygodni, w co nie wierzę, moi drodzy. Nie wierzę, że w ciągu 1-2 tygodni Ethereum przebije nawet 10 tysięcy, nawet gdyby to zrobiło nowe ATH, czyli przebiło 5 tysięcy, to będzie to sygnałem do tego, żeby wielu ludzi się zastanowiło nad tym, żeby zrealizować swoje zyski. I myślę, że to też będzie wpływało w dużym stopniu na to, żeby to zmienić. No ale oczywiście istnieje ta sprawa tego Ethereum i Bitcoina. Potrzebuje 150% zysków w stosunku do Bitcoina, żeby też zmienić, tak? Para Ethereum Bitcoin, mimo że wzrosła o ponad 15% w ciągu ostatniego tygodnia, nadal utrzymuje się w okolicach rocznego poziomu otwarcia. I miesiąc po osiągnięciu rekordu w USD pod koniec 2021 roku Ethereum osiągło obecny szczyt w przełamie na Bitcoinie w poziomie 0,0883. A więc ci, którzy zrobili tą pozycję i zamienili tego Bitcoina na Ethereum, o czym też mówi wiele osób, pisane, mówione, pokazywane w filmikach, może zrealizować swój zysk rzeczywiście na 0,4, a może, jeżeli to by nastąpiło, mieć jeszcze razy więcej tych właśnie Ethereum w swoim portfelu. Wszystko jest możliwe, tylko wszystko jest dopiero w takich, można powiedzieć, przyszłych planach, tak? No, musi się wiele rzeczy ziścić i wiele rzeczy skoncentrować, skumulować, żebyśmy mogli to osiągnąć. I jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że przecież jeżeli będziemy mieli wzrost Ethereum, to nie wierzę w to, że wszystkie inne altcoiny czy wszystkie inne pozycje, które znajdują się w naszych tutaj portfelach, czy możemy je kupić, będą po prostu stały w miejscu. No będą rosły, może nie w tak znacznym stopniu, ale będą rosły i będą się pojawiały. I ja chciałbym Wam pokazać nowy taki projekt, moi drodzy. Jest to Pepe token, Wall Street Pepe. Moi drodzy, charakterystyka tego tokenu, no to samo co wszystkie inne tokeny memecoinowe, czyli kupujemy w jakimś tam presale'u, później czekamy na to, jak kiedy token będzie się pojawiał i odbieramy go, tak, później albo go sprzedajemy z zyskiem, albo czekamy na listowanie na jakiejś giełdzie, no i dalej to wszystko już jest związane z tym, co możemy sobie przeczytać tutaj, tak, zostań legendą, był zmęczony spuścizną wielorybów i skorumpowanych kol, manipulacją małymi facetami, zawsze napełniając ich portfele, postanowił więc odwrócić scenariusz. No i tu mamy marsz, rozdział trzeci, przejęcie Frog Streeta, tak, błogosławiona rosnąca liczba zwolenników żab, no i rozdział czwarty, szybka droga do fortuny, tak, z Lambos i w przedsprzedaży armią degenów na plecach wpływy WP rosną, wybierz bogactwo, czy zostaniesz biedny, dołącz do armii tutaj Pepe Wall Street, tak. No i tokeny żab, wbij swoje tokeny NFT, można również już wkrótce. No i tu mamy opowieść o tym, dlaczego warto dołączyć do armii, gdzie mogę kupić tokeny, gdzie mam tokeny kupiłem, czy nadal mogę kupić token za pośrednictwem strony internetowej, tak, i czy jest naprawdę najlepszą monetą, i mówią, że ten Pepe Wall Street jest również najlepszym memecoinem, tak. Moi drodzy, prosta sprawa, podłączamy portfel, link w opisie, dołączamy tutaj do tej strony, otwieramy sobie, tu mamy menu, możecie sobie zobaczyć rozdziały, wybij swój NFT, staking, odbierz, tu mamy audyt, biała księga, mamy wszystko w języku polskim, a więc proste, wyraźne i na temat. Można tu się skupić tylko i wyłącznie na tym, czy ten projekt odpowiada moim wyobrażeniom o tym, że zyskam na jakiejś wartości, kiedy on się pojawi lub będzie listowany gdzieś na jakiejś giełdzie. I wtedy ile mogę zaryzykować i wchodzę za to tutaj, jak widzicie, albo za pomocą Ethereum, USDT, albo i kartę, tak? Prosta rzecz, której nie trzeba tłumaczyć. Takich projektów pojawia się wiele i będzie się pojawiało wiele. Są ludzie, którzy są po prostu łasi na to, że ten hype, który będzie się pojawiał wraz właśnie z Ethereum, Bitcoinem, altcoinami, alt-seasonem i tak dalej, będzie przysparzał też wzrosty maksymalne takich tokenów, które pojawiają się teraz, tu, natychmiast, zaraz i które będą budowały tą społeczność taką degeńską tak zwaną. I tu nie ma co się oszukiwać, moi drodzy. To jest schemat, który ma działać po prostu w sposób natychmiastowy, tak? To nie jest jakieś trzymanie czy budowanie Bóg wie jakiejś tu więzi społecznościowej. Jest hype, robimy to i kupujemy. I teraz jeszcze na sam koniec powracam do tego Ethereum. Moi drodzy, to 20 tysięcy być może ziści się, ale myślę, że najbliżej, jeżeli moglibyśmy o tym powiedzieć, to rok 2026. Takie jest moje przekonanie. Ja obstawiam jak najbardziej nowe ATH. Możliwe, że będzie to w sierpniu, czy na koniec sierpnia. Być może później lekka wrześniowa korekta, gdzieś zjazd do 3,5, może 3, 3 tam 600, czy nawet do 4000, to co mieliśmy teraz, jakiś taki pułap wyznaczony teraz i później powrót, jeżeli mamy mówić, przebijanie to coraz to nowszych progów. Myślę, że po przybiciu ATH teraz, jeżeli pojawi się 6000, a to albo to 7200, o których mówiłem ostatnio, będzie to naprawdę zajebisty zysk. Bo gdybyśmy to policzyli od 1500, gdzie mogliśmy kupować Ethereum razy 4, to oznaczałoby później lekką korektę, tak? No bo ten 4 razy 4 razy 5, znaczy jakbyśmy policzyli razy 5, to jest 7,5, a więc tak jakby to było mówione, te 7200 do wyznaczenia. I teraz powracając jeszcze do giełdy Binance, żeby Wam pokazać ten zjazd. Zobaczcie, mamy odreagowanie, będziemy pewnie wracali do jakichś następnych poziomów, ale to też pokazuje Wam, że zanim otworzycie jakiś trade, zanim zagracie przeciwko jakiemuś tam kursowi, jakiemuś kierunkowi, jakiemuś tam trendowi, to zastanówcie się, czym to pachnie i ile to może Was kosztować, tak? Nie zawsze ta chciwość, ta łapczywość, ta żądza pieniądza jest dobrym doradcą, kiedy mamy podejmować kluczowe decyzje, bo czasami warto na coś poczekać i później dopiero robić to, co jest sensowne i kluczowe w tym, tak? Czyli realizować swoje zyski, czekać na odpowiedni moment, znowu się pojawić na rynku, znowu poczekać odpowiedni moment i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że to wymaga czasami lat, 2, 3, 5, ale przychodzi taki moment. I takich tokenów, które są w tej tutaj można powiedzieć głównej topce, tak, jest kilka i to pokazuje, że nawet XRP, który był skupowany przez 7 lat, teraz daje ambitne zyski. Można naprawdę dosyć sporo zyskać, a kiedy jeszcze te informacje cały czas z tego rządu amerykańskiego będą się potwierdzać, budowanie tych skarbców, no to zobaczymy, jakie te ceny będą większe. Mówi się o XRP 5 dolarach, a mówi się tutaj o Ethereum 20 tysięcy dolarów. A więc bądźmy rozsądni, kierujmy się zdrowym i trzeźwym podejściem. No i patrzcie, jak ja tutaj to dalej przeprowadzam. Zrealizowałem część moich zysków, tak jak powiedziałem, na 4250 i czekam na to, kiedy przybijemy nowe ATH. Zastanowię się, co dalej, ile wtedy zrealizować swojego zysku i czekam na odpowiedni moment, kiedy na rynku pojawi się powtórnie. Trzymajcie się, cześć.